Łażę sobie po jakimś polu. Tam po prawej stronie, jak sobie obrócicie obraz, to jest pas działek. Myślę, że około dziesięciu arowych. Postawione dwa domy. Fajne miejsce. Chociaż ja mógłbym być na takiej górce. Nie, żartuję. Tu nie ma drogi. Pokażę wam, jak tutaj wygląda okolica. Taki ładny widok. Jak sobie e, obrócicie obraz paluchem, to zobaczycie wszystko dookoła. Całkiem przyjemne miejsce. Mógłbym kupić kawałek tego poletka. Psy miałyby gdzie biegać. Stąd widać kawałek Wysowy, trzy sanatoria, trochę domków. Po mojej prawej Blechnarka i tam dalej już koniec świata. Tam dalej już nic nie ma. Za tą górą kończy się mapa i nie ma tam już nic. Nie żartuję. W tamtą stronę są Bieszczady. A za mną, tam, tam o, w linii prostej, może z pięćset metrów i Słowacja. Tak to wygląda.
Ciepło jest. Nie wziąłem czapki. Idę do lasu, bo grzeje w ten pusty łeb. Widzicie? Czarna wiewiórka na wprost mnie. Czarniuteńka. Albo to nie wiewiórka. Wiewiórka. Chyba. Tak, to wiewiórka. Ma biały brzuszek. Widzicie? Gdzie ona jest? Przed chwilą ją widziałem. Jest. Tam. Widzicie? Wiewiórka na sto procent. Czarna jak nietoperz. I na czym siedzi? Na orzeszku laskowym. No tak, bo to w końcu las. Więc orzechy są laskowe. O, widzicie ją teraz? Leży na gałęzi. Tam, tam. Dobra, idę dalej. Uff. Chyba koniec tego nagrywania. Popatrzcie sobie jeszcze.